Sieniaw po walce na gali Gromda, drugiej swojej walce. Witam cię serdecznie.
Witam, dzień dobry.
No i mamy też trenera, to prosiłbym trenera, żeby tu się nam króciutko widzom przedstawił.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Sadłoń, jestem trenerem klubu Imperium Boxing i Artura Sieniawa, Sieńki.
Sieniaw przyjechał tutaj w Glorii świetnego pięściarza, zawodnika, który knockout roku gdzieś tam miał na koncie. Pierwsza walka, no w ogóle szał ogromny, bo faktycznie wyszła znakomicie. Drugi pojedynek już też wydawało się, jest prawie wygrany, bo był liczony rywal. Tymczasem trochę się losy odwróciły. Co zadecydowało to, że to właśnie gołe pięści, że to troszkę inny styl walki? Jak to jest?
Słuchaj, tak jak powiedziałeś, wydawało się. Mi się wydawało tak, jak tobie, że jest gość trafiony, jest już naruszony. I chciałem pójść za ciosem. Posłuchałem wrzasku kibiców, tej wrzawy. Niepotrzebnie, no trener nie kazał się podpalać. Podpaliłem się, to był mój błąd, że podpaliłem. Czułem, że go mam, chciałem go skończyć szybko, efektownie. No i tyle, no gdzieś tam trafił. Mocno chłopak bije, naprawdę, uderzył mnie mocno. Próbowałem wstać, naprawdę. Nie byłem w stanie, no, nie byłem w stanie. No mój błąd po prostu był zrobiony, tak, no. Nic więcej nie mogłem zrobić.
To może jeszcze trenera zapytam w takim razie, jak to z perspektywy właśnie trenera wyglądało?
Powiem tak, jestem ogólnie bardzo zadowolony z całej postawy. W pierwszej walce super taktyka ustawiona, słuchał, zrobił to, co trzeba i efekt wiadomo, jaki był końcowy. W drugiej walce były emocje już troszkę, trafiliśmy szybko, był rywal liczony, mieliśmy praktycznie walkę na widelcu, bo według mnie ją prowadziliśmy. Ale niestety, to jest Gromda, chłopy po 120 kilo, jeden cios obrócił całkowicie walkę, zmęczenie, wysiłek, no jest jak jest. Wstydu nie było, Artur ma potężny charakter, wielki cojones, pokazał charakter, że potrafi boksować, bo nie jest sportowcem. To jest prawdziwy sportowiec i pokazał w ringu, że potrafi walczyć, nie pęka nikogo, a przegrać trzeba umieć też potrafić. Oddajemy szacunek rywalowi, zrobił kawał fajnej roboty, życzymy mu powodzenia w finale. Tak Artur powiedział, na chłodno. Może tu wrócimy, może nie. Artur nie musi nic nikomu udowadniać, bo pokazał to i w boksie, że stać go było na doskonałe pojedynki, to sam pokazał w Gromdzie. Ma 38 lat, jeżeli będzie miał takie marzenie, oczywiście ja mu w tym pomogę.
Właśnie, to marzenie, to jeszcze o te marzenie dopytam, natomiast tutaj zapytam rzeczywiście ten turniej, to, że to jedna walka była już za tobą, to wszystko gdzieś faktycznie wpłynęło na troszkę inny stan zmęczenia?
Wiesz co, nie byłem zmęczony po tej pierwszej walce, nie byłem zmęczony naprawdę. W tej drugiej walce też jakoś nie czułem zmęczenia. Tak jak mówię, czułem za bardzo ekscytację. Do pierwszej walki wchodziłem, mówiłem sobie w głowie, to jest sparring. I wychodzi jak na sparring. Dlatego tak wyszedłem z chłodną głową. Druga walka, ekscytacja już była, już mówię, mam go, mam go, trafię go, mówię, nic, oko rozcięte, wiesz, gdzieś tu uderzę, pójdzie. No i tak było, tak, dostał cios, jeszcze to, że dostał, siadł. Mówię, mamy go, mamy go. No, kibice wrzawa, poleciałem za ciosem i nabiłem się na cios. Tak jest w boksie, tak wygląda boks, no, tak wygląda boks, szczególnie gołe pięści. Jestem tu pierwszy raz, nie miałem doświadczenia. Teraz myślę, że zaboksował inaczej, tak? Poczekałbym, bo w boksie, jak masz taką sytuację, po prostu idziesz, próbujesz kończyć. Tutaj niekoniecznie jednak, tak?
Takie miałem wrażenie, jak już tam byłeś liczony, że ty się za wszelką cenę starasz zebrać, chcesz wstać. Tam sobie jeszcze szepczesz, że no nie może to się tak skończyć. Tak to wyglądało, ta ogromna ambicja zagrała.
Naprawdę, uwierz mi, próbowałem wstać, naprawdę, no, z całych sił próbowałem wstać. Pierwszy raz dostałem taki cios, że nie byłem w stanie zrobić, no błędnie po prostu, wiesz, nie mogłem złapać liny, próbowałem gdzieś znaleźć tą linę, krew się lała, nie mogłem, no nie mogłem wstać, naprawdę nie mogłem wstać, no gdybym mógł, pewnie bym wstał i skończył z ciężkim nokautem, bo tak by się zakończyło. No ale bym wstał, no nie mogłem wstać, więc nie mogłem więcej zrobić. Szacunek dla przeciwnika, pokazał dobrą walkę, dobry boks i życzę mu zwycięstwa.
Ale tak jak patrzyłem na ten twój styl, szczególnie w tej pierwszej walce, to było widać, to do trenera pozwolę się teraz zwrócić, że te pięściarskie obycie jest ogromne. Tutaj, że to rzeczywiście ten sposób ruszania się po ringu, mniejszym dużo, to wszystko jednak też odgrywało rolę.
Tak jest, jak startowaliśmy w Mistrzostwach Polski z Arturem, jest potężnym chłopem, wielce zbudowanym kulturystą, każdy mówił, co za kulturysta, co za sterydziarz. Ja mówię, popatrzcie, ten chłopak potrafi boksować, jest potężny, ale potrafi boksować. Tak jak powiedziałem, Artur jest pięściarzem, ma kilkadziesiąt walk amatorskich, sparuje z topowymi zawodnikami aktualnie u mnie w klubie, z mistrzami, medalistami mistrzostw Polski różnych wag i całkiem bardzo dobrze sobie radzi, więc tu byliśmy pewni tego, że Artur wstydu nie przyniesie, ma wielki charakter, wielką technikę, no ale dzisiaj przegraliśmy z lepszym zawodnikiem. Taki jest sport.
Taki jest sport i wstydu oczywiście nie było, tu nikt o wstydzie nie mówi, natomiast ciekaw jestem jak dla ciebie, zawodnika, który w tym ringu normalnie operuje, walczy, porusza się, taki mały ring. To było jakieś takie pierwsze wrażenie klaustrofobii?
Wiesz co, jest troszkę inaczej, jest troszkę inaczej. W pierwszej walce myślałem, że nawet łatwiej, bo łatwiej było mi tego zawodnika zachodzić gdzieś tam z prawej do lewej. No ale tutaj nie unikniesz wymian, tu nie unikniesz wymian. Jeżeli idzie za ciosem, jeszcze masz ten charakter, który pozwala ci, nakazuje ci się bić, no to naprawdę trzeba się bić. On był po prostu chłopak szybszy, tak? Był szybszy tym ciosem, ja się podpaliłem, no i to ten robi różnicę jednak. Niby metr, ale robi różnicę, naprawdę.
Ja wiem, że na gorąco nie ma co o tym mówić, bo to jeszcze trzeba trochę przemyśleć, wszystko usiąść, ale chciałbyś na Gromdę wrócić?
Tak jak mówiłem wcześniej w wywiadach, dajcie mi 2-3 dni, porozmawiam z trenerem, przemyślę w domu, zobacz, ja nic nie muszę, no trener też mówi, ja nic nie muszę, ja zrobiłem wszystko naprawdę, ja osiągnąłem moim zdaniem, dla niektórych to może być nic, ja uważam, że osiągnąłem bardzo dużo, jestem z siebie dumny, jestem z siebie zadowolony, na chłodno decyduję, porozmawiam z trenerem, czy wracamy, czy nie. Jeżeli będzie taka możliwość, trener powie, że chce, no to jak najbardziej, no czemu nie, no. Jeszcze nie umieramy, jeszcze można.
Jak trener się na to zapatruje?
Dokładnie tak jak Artur powiedział, nic nie musi, tylko chce, spełni swoje marzenie urodzinowe. Oczywiście ja mu w tym pomogę. Nie chodzi...
A dzisiaj urodziny?
Nie, urodziny 16 marca miałem i zgłosiłem się, to był mój prezent urodzinowy, zgłoszenie się do Gromdy.
W dniu zgłoszenia.
To 100 lat takie spóźnione w takim razie, ale dopytam trenera do końca.
Nie przyjechaliśmy dla pieniędzy, nie przyjechaliśmy dla sławy. Chciał spełnić swoje marzenie. Pokazał charakter, uważam, że to zrobił. Jeżeli będzie miał taki kaprys, to wrócić. Oczywiście ja mu w tym pomogę. Nie będę go zatrzymywał i przemyślimy to na pewno, tak na spokojnie, na chłodno podejmiemy decyzję.
Ja w takim razie bardzo dziękuję i gratuluję, bo ta pierwsza walka szczególnie pokazała, że pięściarz tutaj w tym małym ringu to rzeczywiście też potrafi zrobić wrażenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Dziękujemy.